Dołączyłeś do grona smoczych jeźdźców. Teraz musisz udać się na tajemniczą wyspę, by odnaleźć jak najwięcej smoczątek. Każdy z graczy bierze jedną z płytek startowych i umieszcza przed sobą na stole. Resztę płytek przetasujcie i ułóżcie w pudełku. Dobierzcie losowo cztery płytki obszarów i ułóżcie na środku stołu. W dogodnym miejscu rozłóżcie żetony smoczych jaj stroną z jajem ku górze. Najmłodszy gracz otrzymuje figurkę smoczej mamy. Rozpoczynając od gracza z figurką smoczej mamy, w kolejności zgodnej z ruchem wskazówek zegara, każdy wykonuje dwie akcje. W swoim ruchu najpierw wybierz dowolną z wyłożonych płytek, a następnie dołącz ją do swojego obszaru. Płytka musi przylegać do obszaru przynajmniej jednym bokiem. Tworzysz w ten sposób połączenie. Jeżeli obszary na połączonych polach mają inny typ terenu, nic się nie dzieje. Jeżeli połączenia zawierają ten sam typ terenu, dobierz jajko odpowiedniego rodzaju, sprawdź, co znajduje się po jego drugiej stronie i dołóż na połączeniu. Jeżeli to smoczątko, super, zdobywasz jeden punkt. Jeżeli uda Ci się dołożyć płytkę, która połączy się z kilkoma obszarami tego samego terenu, dobierz odpowiednią liczbę jaj. Jeżeli to pusta skorupka, to nie zdobywasz punktów, ale przejmujesz smoczą mamę, dzięki której rozpoczniesz kolejną rundę. Pamiętajcie, że na rewersach każdego koloru jaj znajduje się łącznie siedem smoczątek. Im więcej jaj danego koloru, tym mniejsza szansa na znalezienie smoczątek. Gdy każdy z Was wykona już swoje ruchy, odrzućcie niewykorzystane płytki i dobierzcie z pudełka cztery nowe. Gra kończy się, gdy wykorzystacie wszystkie płytki obszarów. Każdy z graczy otrzymuje jeden punkt za każde smoczątko. Gracz z figurką smoczej mamy otrzymuje dodatkowo jeden punkt. Zwycięża ten z Was, kto zdobędzie najwięcej punktów. W przypadku remisu wygrywa ten z Was, który posiada więcej smoczych skorupek. Niektóre płytki zawierają smocze wodopoje. Gdy połączysz ze sobą płytki tego samego terenu, z których przynajmniej jedna będzie miała wodopój, to za każde takie połączenie obróć dwa jajka zamiast jednego. W taki sposób, by rewersu żetonów nie widzieli inni gracze. Następnie wybierz jedno z jaj i ułóż na swoim obszarze, a drugie odłóż zakryte z powrotem na stół i zapamiętaj jego położenie. Reszta zasad się nie zmienia.